Gwiezdny szept. Mgławica Perseusza rozciągała się na setki lat świetlnych, niczym eteryczna zasłona utkana z pyłu i światła. W jej wnętrzu, wśród wirujących obłoków gazu, czaiły się tajemnice, których nie potrafiły rozwikłać nawet najpotężniejsze komputery Zjednoczonej Federacji Planetarnej. To właśnie tam, na granicy znanego kosmosu, miała rozpocząć się historia, która na zawsze odmieni losy ludzkości. Rok dwa tysiące dwieście czterdziesty siódmy. Ludzkość od dawna nie była już samotna w Układzie Słonecznym. Kolonie na Marsie, Europie i Tytanie tętniły życiem, a statki badawcze regularnie przeczesywały rubieże znanej przestrzeni. Jednak to, co czekało poza heliopauzą, wciąż pozostawało tajemnicą. Wśród gwiazd krążyły legendy o zaginionych ekspedycjach, o sygnałach, które pojawiały się i znikały bez śladu, o obcych cywilizacjach, które być może obserwowały ludzi z ukrycia. Załoga Aurory, nowoczesnego statku eksploracyjnego klasy Prometeusz, była wyjątkowa. Kapitan Lena Orłowska, niegdyś pilot myśliwca w siłach obronnych Marsa, teraz dowodziła grupą odkrywców. Jej włosy, krótkie i srebrzyste, odbijały światło paneli sterowniczych, a spojrzenie, przenikliwe i spokojne, budziło zaufanie nawet w najtrudniejszych chwilach. Lena była znana z tego, że potrafiła zachować zimną krew w sytuacjach, gdy inni tracili głowę. Jej zastępca, doktor Amir Rahman, był astrobiologiem z pasją do rozwiązywania zagadek wszechświata. Urodzony na stacji orbitalnej nad Wenus, od dziecka marzył o odkrywaniu nowych światów. Jego ciemne oczy błyszczały, gdy opowiadał o hipotetycznych formach życia, które mogłyby istnieć w ekstremalnych warunkach mgławic czy gazowych olbrzymów. Wśród załogi była też Mei Ling Chen, główna inżynierka, której poczucie humoru rozładowywało nawet najbardziej napięte sytuacje. Mei Ling pochodziła z Luny, gdzie nauczyła się radzić sobie z awariami w warunkach, w których najmniejszy błąd mógł oznaczać śmierć. Jej dłonie były szybkie i precyzyjne, a umysł analityczny i kreatywny zarazem. Dopełniali ich jeszcze pilot nawigacyjny Ilya Sidorow, specjalista od systemów sztucznej inteligencji oraz doktor Zara El Masri, psycholożka i lingwistka, której zadaniem było nie tylko dbanie o kondycję psychiczną załogi, ale i przygotowanie ich na ewentualny kontakt z obcą inteligencją. Zara, wychowana w multikulturowym środowisku stacji badawczej na Tytanie, biegle władała kilkunastoma językami i miała niezwykły dar do rozumienia subtelnych niuansów komunikacji. Ich celem była mgławica Perseusza, a dokładniej sektor zwany przez astrografów otchłanią szeptów. To tam, wśród wirujących obłoków, niedawno zarejestrowano anomalie energetyczne.
Sygnały, które docierały do stacji nasłuchowych na Plutonie, były regularne, powtarzalne, jakby ktoś próbował się z nimi skontaktować. Sztuczna inteligencja Aurory, zwana przez załogę Ateną, analizowała dane przez wiele tygodni, zanim wytypowano miejsce, z którego pochodziły impulsy. Przygotowania do misji trwały miesiącami. Statek został wyposażony w najnowsze systemy ochrony przed promieniowaniem, zaawansowane sensory kwantowe oraz napęd Alcubierre'a, pozwalający na pokonywanie ogromnych odległości w relatywnie krótkim czasie. Każdy członek załogi przeszedł rygorystyczne szkolenia, zarówno techniczne, jak i psychologiczne. Wszyscy wiedzieli, że wyprawa w otchłań szeptów to nie tylko szansa na naukowe odkrycia, ale i ogromne ryzyko. Dzień startu był chłodny i cichy. Aurora unosiła się na orbicie wokół Marsa, gotowa do skoku. Lena spojrzała na swoich ludzi, widziała w ich oczach mieszankę ekscytacji i niepokoju. Za pięć minut przechodzimy w tryb nadprzestrzenny. Ostatnia szansa, żeby się wycofać, powiedziała, choć wiedziała, że nikt nie zamierza tego zrobić. Ilia uśmiechnął się szeroko. Kapitanie, jeśli nie wrócimy, przynajmniej będziemy mieli najlepszy widok w galaktyce. Meiling przewróciła oczami. Nie zamierzam zostawiać moich narzędzi na pastwę próżni. Wracamy wszyscy i to w jednym kawałku. Amir skinął głową, a Zara tylko lekko się uśmiechnęła, notując coś w swoim terminalu. Lena poczuła, jak napięcie w jej ramionach ustępuje miejsca determinacji. Ateno, aktywuj napęd. Kurs, otchłań szeptów. Statek zadrżał, gdy pole warp otoczyło kadłub. Przestrzeń wokół nich zafalowała, a gwiazdy rozciągnęły się w świetliste smugi. W jednej chwili opuścili znany świat i wkroczyli w nieznane. Podróż trwała tygodniami. Czas płynął inaczej w nadprzestrzeni, a załoga musiała radzić sobie z monotonią i narastającym napięciem. Zara organizowała regularne sesje rozmów, podczas których każdy mógł podzielić się swoimi obawami i nadziejami. Podczas jednej z sesji doszło do spięcia między Ilią a Amirem. Ilia uważał, że powinni skupić się na analizie technicznej sygnału, podczas gdy Amir był zdania, że najważniejsze jest zrozumienie intencji nadawcy. Lena musiała interweniować, przypominając im o konieczności współpracy. Mei Ling naprawiała drobne usterki, które pojawiały się w systemach statku, a Amir analizował dane z sensorów, szukając jakichkolwiek śladów życia. Pewnej nocy, gdy Lena siedziała samotnie na mostku, wsłuchując się w cichy szum systemów podtrzymywania życia, Atena odezwała się niespodziewanie. Kapitanie, wykryłam anomalię w sektorze siedem G. Sygnał o parametrach nieznanych dotąd w bazie danych. Lena natychmiast wezwała załogę. Na głównym ekranie pojawił się wykres, regularne impulsy układające się w matematyczną sekwencję. Amir wpatrywał się w dane z rosnącym zdumieniem.
To ciąg Fibonacciego. Ktoś lub coś próbuje się z nami skontaktować. Ilia spojrzał na kapitan. To pułapka czy zaproszenie? Lena podjęła decyzję bez wahania. Zbliżamy się do źródła. Ateno, pełna gotowość bojowa. Meiling, sprawdź systemy osłon. Amir, przygotuj się do analizy sygnału w czasie rzeczywistym. W miarę jak Aurora wnikała w gęstą mgławicę, wokół statku zaczęły pojawiać się dziwne struktury, jakby kryształowe miasta zawieszone w próżni. Światła odbijały się od ich powierzchni, tworząc kalejdoskop barw, jakiego nikt wcześniej nie widział. Załoga patrzyła w milczeniu, oniemiała z zachwytu i lęku. Nagle systemy statku oszalały. Holograficzne ekrany wypełniły się obrazami, wspomnieniami załogi, ich marzeniami, lękami, radościami. Okazało się, że istoty zamieszkujące mgławice, byty energetyczne, które załoga nazwała szeptaczami, komunikują się poprzez emocje i wspomnienia. To one wysłały sygnał, próbując nawiązać kontakt z kimś, kto zrozumie ich sposób postrzegania rzeczywistości. Lena poczuła, jak jej umysł otwiera się na nowe doznania. W jednej chwili zobaczyła swoje dzieciństwo na Ziemi, pierwsze loty nad powierzchnią Marsa, strach przed utratą bliskich. Obok niej Amir przeżywał na nowo chwilę, gdy po raz pierwszy zobaczył pod mikroskopem ślady życia w lodach Europy. Meiling śmiała się i płakała jednocześnie, widząc obrazy swojej rodziny na Lunie, pierwsze sukcesy i porażki. Szeptacze odpowiadały, pokazując obrazy z własnej egzystencji. Narodziny gwiazd, śmierć planet, samotność i pragnienie zrozumienia. Komunikacja była trudna, pełna nieporozumień i emocjonalnych burz, ale z każdą chwilą załoga uczyła się coraz więcej. Zara dzięki swojemu doświadczeniu w komunikacji międzykulturowej pomagała w interpretacji subtelnych niuansów przekazywanych przez szeptaczy. Wspólna komunikacja zbliżyła ich jeszcze bardziej. Musieli ufać sobie nawzajem, dzielić się najgłębszymi przeżyciami, by przekazać je nowym przyjaciołom. W końcu szeptacze przekazały im wiedzę, mapę tuneli czasoprzestrzennych, które mogły skrócić podróże międzygwiezdne z lat do dni. Ale był warunek. Ludzkość musi nauczyć się szacunku do innych form życia, nie powtarzać błędów przeszłości. Lena obiecała, że zrobią wszystko, by tak się stało. Mgławica Perseusza, a właściwie jej najgłębszy sektor, otchłań szeptów, była miejscem, gdzie prawa fizyki zdawały się ustępować miejsca czemuś starszemu i bardziej tajemniczemu. Aurora dryfowała wśród kryształowych struktur, które przypominały gigantyczne, lśniące katedry. Każda z nich pulsowała światłem, jakby oddychała w rytmie nieznanej melodii. Załoga powoli dochodziła do siebie po pierwszym kontakcie z szeptaczami. Zara El Masri, psycholożka, analizowała reakcje wszystkich członków ekipy.
To nie była halucynacja. Te istoty naprawdę komunikują się przez emocje i wspomnienia. Musimy być ostrożni, ale i otwarci. Zara, wykorzystując swoje umiejętności lingwistyczne, zaczęła tworzyć matrycę emocjonalnych odpowiedników, która miała pomóc w bardziej precyzyjnej komunikacji z szeptaczami. Amir Rahman, wciąż pod wrażeniem, próbował zrozumieć, jak przekazać szeptaczom bardziej złożone idee. Jeśli potrafią odczytywać nasze uczucia, może uda się im pokazać, że nie jesteśmy zagrożeniem. Spróbuję przesłać im obrazy naszej historii, nauki, sztuki. Mei Ling Chen, jak zwykle praktyczna, sprawdzała systemy statku. Ateno, raport o stanie osłon. Nie chcę, żeby jakaś kosmiczna burza zaskoczyła nas w tym miejscu. Atena S I Aurory odpowiedziała natychmiast. Systemy działają w normie, jednak wykrywam wzrost aktywności energetycznej w pobliżu. Zalecam ostrożność. Lena Orłowska zebrała wszystkich na mostku. Musimy zdecydować, co dalej. Szeptacze przekazali nam mapę tuneli czasoprzestrzennych, ale nie wiemy, dokąd prowadzą. To może być największy przełom w historii ludzkości albo pułapka. Ilja Sidorow, pilot, spojrzał na holograficzną mapę. Jeden z tuneli prowadzi do systemu Tau Ceti. To ponad dwanaście lat świetlnych stąd. Jeśli to prawda, możemy tam dotrzeć w kilka godzin. Zara dodała. Szeptacze chcą, żebyśmy zrozumieli ich świat. Może powinniśmy spróbować nawiązać głębszy kontakt, zanim podejmiemy decyzję o podróży przez tunel. Lena skinęła głową. Amir, spróbuj przesłać im obrazy naszej kultury. Meiling, przygotuj systemy na ewentualny skok. Ilia, bądź gotów do manewrów awaryjnych. Amir zamknął oczy i skoncentrował się, pozwalając Atenie połączyć jego myśli z interfejsem komunikacyjnym. Przesłał szeptaczom obrazy ziemi, błękitnych oceanów, zielonych lasów, miast tętniących życiem. Pokazał im ludzi śmiejących się, płaczących, kochających. Przekazał im muzykę, sztukę, naukę, marzenia o gwiazdach. Odpowiedź była natychmiastowa. Cały statek wypełnił się światłem i dźwiękiem, jakby szeptacze śpiewały pieśń o narodzinach galaktyk. Załoga poczuła przypływ ciepła, radości, zrozumienia. Szeptacze pokazały im swoje wspomnienia, powstawanie pierwszych gwiazd, ewolucję mgławicy, samotność trwania przez eony bez kontaktu z innymi istotami. Lena poczuła łzy na policzkach. One są samotne, tak jak my kiedyś, zanim wyruszyliśmy w kosmos. W tym momencie Atena odezwała się. Otrzymuję nowe współrzędne. Szeptacze zapraszają nas do przejścia przez tunel czasoprzestrzenny. Chcą, żebyśmy zobaczyli ich świat. Załoga spojrzała na siebie. Decyzja była jednomyślna. Jednak Ilia wyraził swoje obawy. Kapitanie, nie wiemy, co nas tam czeka. Może to być pułapka. Powinniśmy zachować ostrożność.
Lena odpowiedziała. Wiem, Ilia, ale musimy zaufać szeptaczom, inaczej nigdy nie dowiemy się, co kryje się po drugiej stronie tunelu. Ateno, aktywuj napęd. Kurs. Tunel szeptaczy. Przejście przez tunel czasoprzestrzenny było doświadczeniem, którego nie dało się porównać z niczym innym. Przestrzeń wokół Aurory zwinęła się, a czas przestał mieć znaczenie. Załoga czuła, jakby płynęła przez ocean światła, w którym każda kropla była wspomnieniem, myślą, uczuciem. Gdy statek wyłonił się z tunelu, przed ich oczami rozciągał się nowy świat, system gwiezdny, którego nie było na żadnych mapach. W centrum świeciła błękitna gwiazda, a wokół niej krążyły planety o niezwykłych barwach. Najbliższa z nich, pokryta lśniącymi jeziorami i fioletowymi lasami, wyglądała jak raj. Atena zarejestrowała obecność struktur na powierzchni, geometryczne formacje, które mogły być miastami szeptaczy. Lena wydała polecenie lądowania na jednej z wysp, gdzie sygnał energetyczny był najsilniejszy. Po wylądowaniu załoga opuściła statek. Powietrze było czyste, lekko słodkawe, a niebo mieniło się kolorami, jakich nie widzieli nigdy wcześniej. Wokół nich pojawiły się świetliste sylwetki. Szeptacze, w swojej naturalnej formie, przypominały wirujące wstęgi energii, które tańczyły w powietrzu. Zara jako pierwsza spróbowała nawiązać kontakt. Skupiła się na uczuciu ciekawości i przyjaźni, przesyłając je w stronę szeptaczy. Istoty odpowiedziały, otaczając ją delikatnym światłem. W jednej chwili Zara zobaczyła obrazy, wspomnienia szeptaczy z czasów, gdy ich cywilizacja była młoda, gdy budowali swoje pierwsze miasta z czystej energii, gdy uczyli się panować nad materią i czasem. Zara, wykorzystując swoją matrycę emocjonalnych odpowiedników, zaczęła zadawać pytania, starając się zrozumieć ich historię i kulturę. Amir analizował dane, które napływały z sensorów. Ich technologia opiera się na manipulacji polami kwantowymi. Potrafią tworzyć i przekształcać materię za pomocą myśli. To poziom, o którym nawet nie śniliśmy. Meiling, zafascynowana, badała strukturę jednego z kryształowych budynków. To jakby żywa architektura. Materiał reaguje na dotyk, zmienia kształt pod wpływem naszych emocji. Ilia, zawsze czujny, obserwował otoczenie. Nie widzę żadnych oznak zagrożenia. Szeptacze naprawdę chcą się z nami zaprzyjaźnić. Lena poczuła, że to przełomowy moment. Musimy się nauczyć ich języka, ich sposobu myślenia. To może być początek nowej ery dla ludzkości. Szeptacze zaprosiły załogę do swojego miasta. Przechodzili przez świetliste korytarze, w których ściany pulsowały w rytm ich kroków. W centrum miasta znajdowała się ogromna sala wypełniona wirującymi kryształami. To tam szeptacze przekazali im najważniejszy dar – wiedzę o harmonii, współpracy i szacunku dla wszystkich form życia.
Załoga Aurory spędziła na planecie szeptaczy wiele dni, ucząc się, rozmawiając, dzieląc się swoimi historiami. Z czasem zaczęli rozumieć, że szeptacze nie są tylko istotami energetycznymi, są strażnikami równowagi w galaktyce, opiekunami młodych cywilizacji. W miarę jak załoga poznawała szeptaczy, zaczęli dostrzegać, jak bardzo ich własne relacje się pogłębiły. Lena i Amir spędzali długie godziny na rozmowach o przyszłości ludzkości, o tym, jak można wykorzystać zdobytą wiedzę, by uczynić Ziemię lepszym miejscem. Mei Ling i Ilia, choć tak różni, stali się nierozłączni. Wspólnie badali technologię szeptaczy, śmiejąc się i żartując nawet w najbardziej stresujących momentach. Zara, która zawsze była nieco wycofana, otworzyła się na innych, dzieląc się swoimi przemyśleniami i marzeniami. Pewnego dnia szeptacze zaprowadzili ich do miejsca, które nazwali Ogrodami Wspomnień. Był to ogromny park, w którym każda roślina, każdy kamień był nośnikiem wspomnień, zarówno szeptaczy, jak i innych istot, które odwiedziły ich świat. Załoga mogła dotknąć kryształowych drzew i zobaczyć obrazy z przeszłości, narodziny gwiazd, pierwsze loty ludzi w kosmos, spotkania z innymi cywilizacjami. Lena poczuła, jak jej serce wypełnia się nadzieją. Jeśli ludzkość nauczy się szacunku i współpracy, możemy osiągnąć wszystko. Szeptacze pokazali nam, że nie jesteśmy sami, że wśród gwiazd można znaleźć przyjaźń i zrozumienie. Amir dodał, musimy wrócić na ziemię i podzielić się tą wiedzą. To nasz obowiązek. Szeptacze zgodzili się, przekazując załodze Aurory mapę tuneli czasoprzestrzennych oraz klucz do ich aktywacji. Ostrzegli jednak, że nie każda cywilizacja jest gotowa na taką moc. Tylko ci, którzy potrafią współpracować i szanować innych, mogą bezpiecznie korzystać z tej technologii. Przed powrotem na statek załoga pożegnała się z szeptaczami. Każdy z nich otrzymał kryształ, nośnik wspomnień, który miał im przypominać o tym, czego się nauczyli. Zara otrzymała od szeptaczy specjalny dar, zdolność do bezpośredniej komunikacji z nimi za pomocą myśli. Podróż powrotna przez tunel czasoprzestrzenny była równie niezwykła jak pierwsze przejście. Aurora pojawiła się na orbicie Marsa zaledwie kilka godzin po wylocie, choć dla załogi minęły tygodnie. Wieści o ich odkryciu rozeszły się błyskawicznie po całej Federacji. Na Ziemi powitano ich jak bohaterów. Lena, Amir, Meiling, Ilia i Zara stali się symbolem nowej ery, ery współpracy, otwartości i szacunku dla innych form życia. Ich opowieść o szeptaczach, o ogrodach wspomnień i o mapie tuneli czasoprzestrzennych zainspirowała miliony ludzi do marzeń o gwiazdach. Federacja powołała specjalny zespół, który miał zbadać technologię szeptaczy i przygotować ludzkość na kolejne kontakty z obcymi cywilizacjami. Lena została mianowana ambasadorką do spraw kontaktów międzygwiezdnych, Amir kierował zespołem naukowym, Meiling nadzorowała wdrażanie nowych technologii, Ilia szkolił przyszłych pilotów, a Zara prowadziła programy edukacyjne, ucząc ludzi empatii i współpracy.
Zara, dzięki swojej zdolności do komunikacji z szeptaczami, stała się łącznikiem między ludzkością a tą niezwykłą cywilizacją. Z czasem ludzkość zaczęła korzystać z tuneli czasoprzestrzennych, odkrywając nowe światy, nawiązując kontakty z innymi cywilizacjami, ucząc się i dzieląc swoją wiedzą. Szeptacze stali się nie tylko sojusznikami, ale i przyjaciółmi, którzy pomagali ludziom rozwijać się i unikać błędów przeszłości. Jednak nie wszyscy w Federacji byli zadowoleni z takiego rozwoju sytuacji. Grupa polityków i wojskowych uważała, że technologia tuneli czasoprzestrzennych powinna być wykorzystywana do celów militarnych, a nie do pokojowej eksploracji. Doszło do napięć i konfliktów, które zagrażały jedności Federacji. Lena, Amir, Meiling, Ilia i Zara musieli stawić czoła tym wyzwaniom, broniąc swoich ideałów i walcząc o przyszłość ludzkości. Załoga Aurory pozostała nierozłączna. Ich przyjaźń zahartowana wśród gwiazd stała się fundamentem nowej ery. Każde z nich wiedziało, że prawdziwa siła tkwi nie w technologii, lecz w zrozumieniu, empatii i współpracy. Minęły lata. Lena Orłowska, już jako admirał floty eksploracyjnej, patrzyła na rozgwieżdżone niebo z pokładu nowego statku, Aurora druga. Obok niej stali jej dawni towarzysze. Wspólnie wyruszali na kolejną misję, gotowi odkrywać nowe światy, budować mosty między cywilizacjami, szukać przyjaźni i zrozumienia. Zara dzięki swoim umiejętnościom nawiązała kontakt z nową cywilizacją, istotami żyjącymi wewnątrz czarnych dziur. Ich wiedza o naturze wszechświata była nieoceniona i mogła pomóc ludzkości w rozwiązaniu wielu zagadek. Wśród nieskończonych przestrzeni kosmosu narodziła się nowa nadzieja, że nawet wśród gwiazd można znaleźć dom.